Wtedy Pan Bóg zesłał głęboki sen na Adama, a gdy zasnął, wyjął jedno z jego żeber i zapełnił ciałem miejsce po nim. I z tego żebra, które Pan Bóg wyjął z Adama, utworzył kobietę i przyprowadził ją do Adama. I wiecie, co tu jest bardzo ciekawe? Śmieję, śmieją się niektórzy z tego, że z żebra kobietę zrobił. I Adam powiedział, a teraz, a teraz jest kość z moich kości i ciało z mojego ciała, dlatego będzie nazwana kobietą, bo z mężczyzny została wzięta. I wiecie co, jak się wchodzi w to, w te wersety w hebrajski i, i, i równolegle z Septuagintą cały czas brałem to wszystko. Septuaginta to jest greckie tłumaczenie Starego Testamentu jeszcze sprzed Jezusa, okay? Czyli szedłem równolegle i, gre, i, i hebrajski, i, i Septuaginta i wszystko ze słownikami i tak dalej. Tu jest napisane, że Bóg wprowadził Adama w trans. Adam wyszedł z ciała, okay? On widział siebie gdzieś tam, swoje ciało, okay? Był w transie. I tak samo mówi i, i, i hebrajski, i Greka z Septuaginty to samo. Ekstaza. Głęboki sen, wytrą, wytrą, wytrącenie umysłu z jego normalnego stanu, wyobcowanie umysłu, czy to takie, które czyni szaleńca, czy człowieka, który jakimś nagłym wzruszeniem zostaje jakby wyniesiony z siebie. Także w tym stanie uniesienia, chociaż jest po przebudzeniu, jego umysł jest oderwany od wszelkich otaczających obiektów i całkowicie skupiony na rzeczach boskich. Także nie widzi nic poza ukrytymi i wewnętrznymi obrazami i sądzi, że cielesnymi oczami i uszami dostrzega rzeczywistość, czy rzeczywistości ukazywane mu przez Boga. Czyli Bóg wyjął, wy, wy, wyprowadził duszę Adama, czy ducha Adama w tamtym czasie, jedno, i widział, jak, jak wiecie, co, co Bóg zrobił? Że Bóg wziął, na pół go rozes, rozłamał Adama. Nie wyjął żebro, tylko jest napisane w Grece i w Septuagincie i w hebrajskim, że Bóg wziął go na pół, podzielił. Okay? I zamknął tę połowę, czyli z jednego zrobił dwa ciała. Okay? I tu, jest, tu, tu, tu są te słowa, wyjął jedno z żeber. Tu jest tak, deski, komory, zbocze, liście, siebie, żebro, żebro, bok. piętnaście razy, komora boczna jeden, komory boczne dziesięć i tak dalej. I Septuaginta, te słowo, czyli Greka jest trochę lepsza, mówi, że to jest strona ciała i mówi, że to jest równych boków równoboczny. Wziął mężczyznę równo na pół, Adam się na to patrzył, złożył z niego kobietę. Ok, dlaczego o tym mówię? Jeszcze może do, jeszcze trochę więcej. To są, zrobiłem zdjęcia z tych, z, z, z Septuaginty. To jest cały werset, tu są powiększone. And imposed the God ecstasy, widzicie? Ecstasy jest napisane in the Adam. And take one the side. I wziął jedną połowę jego, jedną stronę jego. Widać to czy nie? Ok, Eksta, ekstasia, greckie słowo.
I tutaj jest tak samo ta greka. Of equal sides. Równą połówkę, równo na pół Adama prze, prze, roz, rozszczepił go, nie? Jakby. Okay? A dlaczego o tym mowa jest? Dlatego, że też nie wiemy, nie, tu nie jest nigdzie napisane, że Bóg tchnął w Ewę ducha życia, okay? Nie jest nic napisane w ogóle, nie? E, więc do tej pory tajemnicą jest, jak, jak się człowiek pocznie, jak się, w jaki sposób w nim zradza się dusza, nie? W którym momencie cztery czy pięć jest teologicznych jakichś tez i różnie każdy się przy, przy, powiedzmy uważa, że jego jest dobra. Może jest dobra któraś, może nie, może nie wiem. Wszystkie na pewno nie, bo mają, są sprzeczne, ale tak Bóg stworzył człowieka, ale później czytamy, a, okej, z tego żebra, pan, które Pan Bóg stworzył, wyjął, które Bóg wyjął z Adama, utworzył kobietę i przyprowadził ją do Adama, a Adam i Adam powiedział, to teraz jest kość z moich kości i ciało z mojego ciała. Dlatego będzie nazwana kobietą, bo z mężczyzny została wzięta. Okej, pół na pół jest i ciałem, jakby wziął tylko żebro, to by wziął tylko kość, tak? Nie wziąłby ciała.